Nowe barwy masz, Grześ, firmowe.
Nowe, najnowsze. Czy ten rozrząd się rozleciał?
Tak jak mówiłem, wyciągamy, demontujemy skrzynię biegów.
Najlepszy mechanik na Podkarpaciu, specjalista od e, grubych spraw, od...
Nie ma głębokich rys. Lusterka to spod pokrywy zaworów się lało i tutaj był, był wyciągnięty. Sukcesem bezawaryjności tych silników jest regularne przeglądy.
To co, jeździć i?
Obserwować.
Jeździć i obserwować.
Co trzeba?
Kupować i sprzedawać. Jest takie powiedzenie B, jak będziesz miał wydatki dotyczące B M W, do tego jeszcze ty dopowiedziałeś N, jak nie kupować, tak?
Nie kupować to już.
A więc dzisiaj B M W z silnikiem N czterdzieści siedem, czyli będziesz miał wydatki i nie kupować. Witaj, Łukaszu.
Witam, witam Cię.
Witamy Państwa w Prawdziwych Samochodach. Ja nazywam się Grzegorz Bajor, a to jest Łukasz Stolicki, kierownik serwisu Global Plus w Mielcu. Dziś taki spontaniczny film, bo jest fantastyczny temat, wymiana w...
E, Rozrządu. B M W pięćset dwadzieścia, N czterdzieści siedem.
czyli koszmar każdego posiadacza B M W. Eksploduje głowa, jak słyszymy o tym, że trzeba...
Tak, i chcemy teraz taki mit obalić, pokazać, ja ile wytrzymuje taki rozrząd, jak się dba o ten silnik i, i okresową wymianę oleju, nie?
Czyli pokażemy, jak to się robi, jak wygląda rozrząd. Pokażemy, że to nie jest jakaś kosmiczna naprawa, że to też nie są jakieś olbrzymie koszty.
Nie.
Oczywiście to nie jest koszt tysiąca złotych, natomiast pokażemy, z czym to się je, pokażemy, ile ma przebiegu ten samochód i troszeczkę tutaj rozwiejemy Wasze wątpliwości, bo bardzo często pytacie, czy kupować te silniki, czy kupować B M W, bo silnik z rozrządem z tyłu, że trzeba go wyjmować, że jest mnóstwo, mnóstwo kosztów, że można eksplodować aż z tej negatywnej wiedzy na temat tych samochodów, a dziś pokażemy, odczarujemy troszeczkę stary samochód, bo mamy dziś B M W F dziesięć z roku dwa, dwulitrowy diesel
Tak. Odczarujemy troszeczkę, tak. dwa tysiące dwunastego roku. Dwulitrowy diesel z przebiegiem trzysta dwadzieścia pięć tysięcy
N czterdzieści siedem, czyli koszmar posiadacza B M W.
i jesteśmy pierwsi, że tak powiem, którzy wymieniamy tym rozrząd po raz pierwszy.
Czy ten rozrząd się rozleciał, czy on hałasował? Dlaczego go wymieniacie?
Zaczynał hałasować już na zimnym silniku i są taka decyzja i pan jest właśnie z poleceń filmowych tutaj.
Mhm. Mhm.
Yy, tutaj, tutaj, dobra, bo się zapatrzyłem na silnik.
Tak.
Na ten piękny silnik się zapatrzyłem.
No to pan...
I co? Zaufał nam po prostu, żebyśmy my to robili, bo tak jak było podawane w filmikach, że nie wyciągamy silnika, nie robimy jakichś y, kosmicznych Odkryć i spójrzmy. Mamy z...
trzysta dwadzieścia siedem tysięcy przebiegu. Tak wygląda ten...
pięć, trzysta dwadzieścia pięć.
O, to pięć, dobrze.
Yy, mamy zdemontowaną skrzynię biegów, pokrywę yy, górną yy, osłony wałków, czyli pokrywę rozrządu górną.
Jakąś latareczkę poprosimy. Tutaj, o. No i Paweł tu jest. Przedstawmy jeszcze Pawła, pokażmy. Witaj Pawle, cześć.
Witam, cześć.
Najlepszy mechanik na Podkarpaciu, specjalista od y, grubych spraw, od ciężkich napraw. Witam Cię, Pawle. No i poświećmy, zobaczmy, jak to wygląda.
Popatrzmy. Klient jest pedantycznym użytkownikiem tego auta. Zmienia yy, co dziesięć tysięcy olej, dodaje jeszcze różne dodatki typu cerateki, takie tam.
Mhm.
Zobaczmy, jak to wygląda.
Tak wygląda. No zobacz, zobaczmy na...
Zero, zero nagaru, jakiegoś tam zużycia nadmiernego.
Czyli to, to nie jest czyszczone, wy tego nie myliście jeszcze, tak?
Nie, nie. Nie.
Tak wygląda po prostu pokrywa zaworów, a czy głowica po zdemontowaniu pokrywy zaworów.
Tak, już jest założony nowy y, łańcuch, kółko, jeszcze tam pokażemy od dołu, jak to wszystko wygląda pięknie, ale to od, od wałków rozrządu, nie?
Mhm, dobra. A to są krzywki oryginalne. Jak one wyglądają według Ciebie? No bo jakieś tam takie drobne ślady na nich są.
To jest nic, to jest naprawdę nic, ale to najważniejsze są też wierzch, wierzchołki, że nie są zatarte, y, nie ma głębokich rys.
Kształt.
No to
Jeżeli krzywka się wyciera, to tu się robi żółte chyba, tak?
nie, to panewka.
Odwrotnie. A, okej.
Tutaj tu się taki się robi, takim jak to aluminium, taki kolor, taki srebrny i po prostu się to łuszczem się zaciera.
Srebrny ślad. Rozumiem. Czyli to jest jakaś tam powłoka ochronna w obróbce jakiejś cieplnej, jak był wałek wykonany.
No. Chromowane są, tak. To, to jest mega twardy materiał, nie? I
I jak tego nie ma, to wtedy robi się srebrny i to już się już ściera wtedy jak, jak marchew, tak to można powiedzieć.
tak, tak, dokładnie. Zaciera się, opiłkuje i szybko ulega awarii.
Powiem Ci, że pięknie to wygląda. trzysta dwadzieścia pięć tysięcy.
Tak samo nawet zobaczmy na tą skrzynię, nie?
Jest skrzynia Z F osiem H P.
Dokładnie.
Tutaj jest sprzęgło hydrokinetyczne, tak?
Tak.
Nie ma żadnych...
Jedyny był y, usterka, to spod pokrywy zaworu się lało i tutaj zaciekało poty.
No bo tak ma być, żeby po kolektorach się nie lało, tak? To jest
Tak, ja i w tej chwili będzie miał pan nową uszczelkę, to umyjemy i nie będzie miał usterki.
skrzynia biegów Z F osiem H P. Yy, Olej też wymieniacie w skrzyni biegów?
Y, y, olej już został wymieniony wcześniej.
Mhm. A ile razy wymieniał wcześniej olej?
Nie dopytywałem się, ale podejrzewam, że co sześćdziesiąt tysięcy, bo wie co i jak w tym aucie ten, ten pan.
Patrz, jak to pięknie wygląda. Taki mamy aluminium się po prostu utlenia i to tak, to tak będzie wyglądać.
Nalocik taki normalny, nie? Tutaj mamy zdjętą też miskę, misę olejową.
No pokaż mi.
Ona już jest umyta, ale też nie wymagała jakiegoś wielkiego yy, nakładu pracy. Tak samo pokrywa tylna rozrządu. To jest przygotowane już do montażu.
Mhm. Tak wyglądają y, części.
O tak, mamy to troszkę rzucone tutaj, bo to już jest nam niepotrzebne. I zobaczmy, ślizgi, nie? Jak na ten przebieg zużycie naprawdę
Czyli jeszcze dodajmy, że ten rozrząd według Ciebie jest oryginalny, od nowości, tak?
jest oryginalny.
Bo tutaj mamy jeszcze rok produkcji dwa tysiące dwunasty.
Dwunasty rok jest na każdym elemencie. O, można tutaj, Daniel,
Pokażmy.
Jest.
Czyli to są ślizgi, to jest napinacz, tak?
Tu są ślizgi. To jest napinacz, również oryginalny B M W. Dopatrzymy się tutaj. Nie dopatrzymy się, ale to jest wszystko.
I to jest łańcuch. I to są,
To jest łańcuch, kółeczka i na tych częściach wszędzie jest dwunasty rok.
czyli fabryczny rozrząd. Te koła nie wyglądają na zużyte, nie są, nie są, nie są wytarte.
Nie wyglądają, wyglądają wręcz bardzo ładnie.
Łańcuch był wyciągnięty faktycznie jakby...
Był, był wyciągnięty ten, trzy łańcuchy, jest pompa olejowa, jest wymieniany.
Znaczy, bo są dwa łańcuchy, tak? Do... Mhm.
Później idzie od wału korbowego pośrednio do pompy paliwowej za pośrednictwem tego koła zębatego.
I to też jest nowe, tak? Wszystkie.
Tak, to wszystko jest nowe. Mamy nowy fabryczny zestaw z B M W.
Mhm. Pokażmy to, że to jest B M W, tak tutaj
Wszystko, wszystko jest, pudełeczka proszę, B M W.
wszystko jest B M W kupione. W Autopremium?
I tak.
<laughs> Oczywiście.
Yy, I następnie od pompy ciśnieniowej paliwa jest napęd na wałek rozrządu. To są nowe sworznie takie prowadzące, ustalające do ślizgu.
Mhm.
Wszystko jest nowe zakładane.
trzysta dwadzieścia tysięcy, no to to już uznajmy za zużycie eksploatacyjne. W tym czasie musielibyśmy wymienić przynajmniej dwa razy pasek rozrządu w jakimś tam innym, innym samochodzie, nawet, nawet może i do trzech.
Oczywiście. Do trzech nawet, nie?
Łukaszu, od czego się zaczyna zużycie rozrządu? On się, albo inaczej, łańcucha, czy on się wyciąga sam z siebie, czy najpierw się zużywają ślizgi? Co tu jest istotne w tym wszystkim?
Yy, wyciąga się sam z siebie łańcuch. No i ślizgi przy okazji, ale sukcesem bezawaryjności tych silników jest regularne przeglądy.
Właśnie, bo nie, o tym nie powiedzieliśmy. Jak często ten właściciel zmienia olej w tym samochodzie?
Co równiutkie dziesięć tysięcy, tam plus minus tysiąc kilometrów i nie oszczędza na materiałach.
Mhm.
Z tego co wiemy, wszystko premium jest, oleje też tam z auto premium, wysokiej klasy oleje są stosowane, dodatki dodaje sobie też takie różne i bardzo długo w nim jeździ.
Z Autopremium. <laughs> Z B M W. Mhm. A od kiedy ma ten samochód? Rozumiem, ale nie od nowości. Nie. Czyli załóżmy, kupił go z jakimś tam przebiegiem, zastał tak. jakiś tam stan, e, prawdopodobnie serwisowany ten samochód był od nowości, tak jak producent zaleca, czyli co trzydzieści tysięcy kilometrów.
Dokładnie.
Natomiast później zastosował e, częstsze interwały olejowe i ten rozrząd wytrzymał i jeszcze pewnie by wytrzymał chwilę, bo mówi, że nie jest w złym stanie.
Tyle kilometrów
Zaczynał delikatnie hałasować i to był powód, powiedzmy, do, do wymiany tego rozrządu.
wymiany.
Czyli częste wymiany oleju powodują, że te łańcuchy wytrzymują dłużej, bo przede wszystkim częste wymiany oleju powodują, że napinacz działa prawidłowo.
Te auta żyją i jeżdżą, dokładnie.
A od...
Napinacz działa, nie zaciera się i to ciśnienie oleju, tak, tak, w sumie są dwa, ale ten jest ważniejszy, nie?
Czyli to jest bolec, który wychodzi z napinacza, tak? Czyli jeżeli mamy świeży olej, czy ja dobrze rozumuję, to wtedy ten napinacz działa błyskawicznie i szybko i napina ten łańcuch, nie dopuszcza do rozciągania łańcucha.
Tak, i przede wszystkim jest, jak ktoś dba o ten, no, ten poziom oleju, żeby był właściwy i to działa.
Mhm. Jak mamy za mało oleju, jak mamy stary olej, to napinacz działa z opóźnieniem, dobrze rozumuję?
Tak, no bo traci lepkość olej, nie?
I wtedy łańcuch Pracuje rozciągnięty, jak
Tak. I ma ryzyko, jest większe ryzyko, że tam przeskoczy na przykład.
no to tak jak powiedzmy, jak cię wezmę za rękę, jak jest napięte, to ja ci jej nie wyrwę, ale jakbym zaszarpnął, to ci ją wyrwę.
To byś mi wyrwał.
Tak działa, tak, tak jest z łańcuchem. Jeżeli szarpiemy tym łańcuchem, no to się <laughs> będzie...
I po robocie by było. <laughs> Dobre, bardzo.
To złe porównanie? Bardzo dobre. Czyli tak wyglądają stare części od tego B M W trzysta dwadzieścia pięć tysięcy przebiegu. Pokażesz nam teraz od spodu, jak, jak wygląda stan wizualny, techniczny tego samochodu.
Tak, podejść. Daj lampę.
Rozrząd już zamontowany nowy. I wy to robicie właśnie bez wyjmowania silnika, co jest bardzo ważne.
Tak, widać.
Wyjęta jest tylko skrzynia biegów, ale w sumie no to jest chyba mniej problemu z wyjęciem tej części.
Oczywiście, że mniej. To jest dwie godziny mamy na...
Czy tu jest X-Drive?
na...
Nie ma, nie ma.
Yy, nie ma, nie ma X.
Czyli wał napędowy jest zdemontowany, to mniej rozbierania, no bo gdyby, gdyby był X-Drive, to jeszcze tych części by było więcej do odkręcenia.
Tak. Widzimy, zamontowany nowy rozrząd, drugi łańcuch, tak jak mówiłem, pośredni do pompy paliwowej i od pompy paliwowej idzie już do góry, do, do wału.
Jeden łańcuch, drugi. Mhm. Wszystkie zębatki.
Tak, tu jest napinacz, jeden, drugi, pompa oleju jest bez y, napinacza.
Mhm.
I nawet tutaj pod spodem widać, yy, no to kapie, w jakim stanie mamy ten silnik, czyściutki, nie, nie zanagażony, tak samo smog olejowy czysty.
No pokaż, uwaga na olej, Daniel. A y, wycieków nie było?
No tak jak mówiłem, tam spod pokrywy troszkę zaciekało i tutaj szło na, na tą prawą stronę silnika, ale uporamy się z tym.
Aha, spod pokrywy zaworu, no to to jest szczegół. Mhm. To jest nie problem. Natomiast nie było wycieków z podgłowicy, z jakichś tam jakichś wału korbowego, z jakichś simmeringów, nic takiego tutaj nie miało miejsca.
Nie. Nic, nic. Nie.
Jak wygląda w ogóle karoseria, bo to ma dwanaście lat. Korozji tutaj nie widzę.
Nie ma.
Na...
Są fabryczne, tylko to jest konserwacja.
Zobaczcie, korozji nie ma, a to jest przecież... Yy...
Ta, ta, ten Elax.
Tak, proszę zobaczyć tutaj. Jest ta oryginalna mastyka, nie ma żadnej korozji w tym samochodzie. Bardzo ładnie wygląda, dwanaście lat, powiem Ci, że to jest naprawdę dobry widok.
I z, tak jak mówisz, z, auto jeździ po Anglii, nie? Tam są warunki dużo gorsze, jak u nas.
Dużo wilgoci, dużo wilgoci. Łukaszu, żeby wymienić rozrząd, musimy zdemontować miskę olejową, zresztą widzieliśmy, czyli od razu trzeba zrobić też serwis olejowy, tak?
Musimy. Tak, dokładnie.
No, no bo nie będziemy starego oleju nalewać.
No ale to jest, to jest przewidziane w, w, w koszcie tej, tej naprawy, także
Mhm. Nie wygląda to tragicznie, bo to wiesz, nam się wydaje, że, że ten rozrząd, że to jest jakieś bardzo duże, że to jest strasznie dużo rozkręcania.
nie.
Ile godzin tutaj, Pawle, pracujesz przy tym?
A ja wiem, wczoraj.
Ale łącznie, jak, jakie, jakie to będą, jaki to będzie?
W tej chwili za sześć godzin do takiego stanu, może mniej.
Czyli co, dziesięć godzin cały, cała operacja? Czyli powiedzmy takie pełny dzień.
Zrobimy. Nas tak spokojnie, dokładnie, z myciem, z czyszczeniem, tyle schodzi.
Mhm.
Można to zrobić szybciej, powiedzmy na wariata, ale to tak, tak, nie ma co.
Pokażmy. To jest D P F? Też trzeba pokazać. Pokażmy to, jak to wygląda. Dobrze wygląda?
Dobrze wygląda.
Zobacz, jak tam jest.
Musisz tam oczko wrzucić gdzieś, znaczy
Zobaczmy, jak tam jest czysto. Widać tu, Daniel? D P F jest czysty yy, i Sprawdzałeś komputerem zapełnienie D P F-u?
Nie sprawdzałem, ale to po wszystkim będziemy robić tutaj te różne adaptacje, sprawdzamy też.
Mhm. Ale też jest fabryczny D P F.
Też, też.
trzysta dwadzieścia pięć tysięcy. Także zobaczcie, to nie jest tak, że te D P F-y się zużywają po dwustu tysiącach, że to wszystko trzeba wyrzucać. Jeżeli, jeżeli właściwie eksploatujemy samochód, do tego stos- i, pod, i dobry serwis.
O, dokładnie. Właściwa eksploatacja to jest dziewięćdziesiąt dziewięć procent sukcesu i dobry serwis.
I dobry serwis. A jak turbosprężarka w tym samochodzie?
Yy, cichuteńka. Bo ja tym autem jeździłem przed naprawą i bardzo dobrze to jeździło.
Czyli nie, nie, nie gwiżdże. A była naprawiana wcześniej?
Nie gwiżdżę. Nie mam y, wiedzy, ale wątpię.
Nie masz wiedzy. Mhm. Poduszki oryginalne czy wymieniane?
Poduszki wymieniane.
Wy wymienialiście teraz, tak?
Wymieniam.
Czyli te z podciśnieniem też?
Yy, nie, nie, pan wymieniał, zgłaszał nam, bo miał problem, a niedawno i tam w, w serwisie w jego miejscowości miał zmienianą i
Wcześniej kiedyś? Mhm. Mhm. Te poduszki są niedrogie, one kosztują kilkaset złotych w B M W oryginalne.
tak.
Nawet szkoda szukać zamienników, bo, bo po prostu nie ma sensu.
Dokładnie.
Tylny dyferencjał. No i on jest suchy, jest troszeczkę pokryty korozją tutaj na, na osłonach półosi, jest na opaskach korozja, ale nie ma żadnych wycieków.
Tak. Nie ma, jedynie co jeszcze to sprzęgło elastyczne też będziemy zmieniać na, co jest na wale.
Pokażmy to.
Na ten przebieg te lata są tutaj, tutaj.
No tutaj, no tak, jest to popękane, a więc to, to też, to też nie jest drogie. Ile? Kilkaset złotych?
Nie. W granicach do czterystu złotych.
I wszystko mówimy o oryginalnych częściach. Nawet szkoda sobie zawracać głowę z jakimiś zamiennikami, z jakimiś używanymi częściami. To jest ciche, podpora wału.
To jest cichutkie, będzie dalej żyło, jeździło.
Tamto z przodu.
Tamto idealne.
Tamto jest idealne. No to kurczę, powiem Ci szczerze, jestem zaskoczony. Fajnie, że pokazałeś nam ten samochód dzisiaj, bo myślę, że ciekawy temat. Takiego samochodu my jeszcze nie mieliśmy.
No,
Już nie mamy też, no bo to już jest stary samochód, już takimi samochodami nie handlujemy.
pewne mity można obalać, a tak samo też wiemy, jak ktoś to mówi, że mu tam przy stu tysiącach czy coś, jakie te auta mają przebiegi naprawdę, nie?
Nie, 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 nie.
<laughs> No.
Te sto tysięcy to jest nieraz jeszcze na to jedno koło, dobrze, dobrze powiedziałeś, tak.
Na to jedno koło, nie?
Zawieszenie też wygląda ładnie, no powiem Ci, zaskoczony jestem. Ten samochód wygląda, jakby miał siedem lat. Na pewno nie lat dwanaście.
Tak. siedem lat i maksymalnie tam około dwustu tysięcy, tak przyjeżdżają.
A jak wygląda, jak wygląda wnętrze?
Bardzo ładnie.
Fotel kierowcy?
Niezniszczony, niepopękany.
Niepopękany? Chyba nie.
Tak.
Jakieś, jakieś fajne dodatki w środku są?
Nie zwracałem uwagi na to, bo ja jestem bardziej mechaniczny jak
Zobaczcie, mechaniczny, rozumiem. Korozji też na tym samochodzie absolutnie nie ma. dwanaście lat B M W. To też trzeba pokazać, że jest dobrze zabezpieczony antykorozyjnie. Tutaj jedynie na tej misce, <coughs> przepraszam, koła zapasowego.
w koło.
Tutaj mamy delikatną korozję.
A tu dostaję od kamyków czy coś, no to tam jakiś tam
Tak. No to to można też byłoby podczyścić jakąś, jakąś, <clears throat> jakąś szczotką drucianą, zabezpieczyć to jakimś podkładem, odrdzewiaczem, ewentualnie jakąś mastyką pokryć i to jest, i to jest wszystko.
oczywiście i zabezpieczyć auto.
Natomiast całe podwozie wygląda bardzo ładnie tutaj.
No jakieś takie bardzo drobne naloty korozyjne przy jakichś uchwytach. Tutaj coś tam się zaczyna dziać, ale to jest dwanaście lat, zdrowe jak, jak dzwon. Także ten samochód, ten samochód ma potencjał na to, żeby przetrwać jeszcze przynajmniej dziesięć lat i pojeździć w dobrym stanie.
Niektóre auta mają już dziury w takim wieku, nie? Tak, dokładnie.
W tej chwili jak zrobicie ten, ten rozrząd, no to na pewno tym samochodem będzie można jeździć. No i popatrz, no i ktoś stary samochód jeszcze ratuje. Jest sens? No bo to jest stare auto, można powiedzieć, powinien już zmienić na nowy.
Jeżeli silnik nie pobiera oleju, pracował do tej chwili dobrze, to czego nie?
Mhm. A sam silnik też jest, też jest sprawny, też tutaj klient nie zgłaszał żadnych problemów, tak?
Jest, jest, prawda, nie zgłaszał. Zrobić tą obsługę serwisową i, i przypuśćmy dalej jeździmy bez problemu.
Mhm. Mhm. Łukaszu, powiedz, jakie to są koszty, no bo trochę tych części tutaj jest.
A koszty, koszty, no to musiałbym sprawdzić, bo nie pamiętam dokładnie.
Graty?
Między trzy tysiące pięćset albo trzy tysiące osiemset, coś takiego. Musiałbym dokładnie sprawdzić, nie pamiętam wszystko.
Czyli poniżej czterech tysięcy kosztowały części do rozrządu.
Tak. Oczywiście oryginalne, bo możemy za pół ceny kupić zamiennik, nie?
Mówimy o tylko o łańcuchu, czy te poduszki, czy te łączniki elastyczne, tylko to.
Nie, tylko o zestawie do, do wymiany rozrządu.
Zestaw rozrządu.
Sprawdzimy, sprawdzimy.
Sprawdzimy, bo chciałbym, żebyśmy to, żeby to wybrzmiało, żebyśmy o tym powiedzieli, żeby też ktoś wiedział, z czym się liczyć, z czym się mierzyć, no bo bardzo wielu z Państwa będzie chciało albo chce kupić B M W używane, czy pięcioletnie, takie jak my sprzedajemy, czy też starsze model F dziesięć.
Dobra.
Miałem taki samochód, bardzo miło go wspominam. Miałem i N-kę, N czterdzieści siedem dwulitrowego diesla i do dziś ten samochód jeździ w Mielcu i też myślę, że ma około trzystu tysięcy już przebiegu.
To zróbmy cięcie i podejdźmy sobie do moich notatek, zobaczymy ile, ile to kosztuje.
Dobra, to za chwilę się widzimy. Mielecki samolot szkolno-treningowy Iskra. Coś pięknego. tysiąc osiemset złotych brutto za wymianę rozrządu w koszmarnym B M W z silnikiem N czterdzieści siedem, gdzie myślicie, że trzeba wyjmować silnik, że tutaj jest jakaś, jakaś mega naprawa. tysiąc osiemset złotych to są normalne,
I z zestawem rozrządu to mamy około w granicach pięć, trzysta pięć i pół tysiąca całość wychodzi.
to są bardzo rozsądne pieniądze, bo ja pamiętam, jak wymienialiśmy rozrząd w takim samochodzie, to było z pięć sześć lat temu przynajmniej, pięćset dwadzieścia pięć D, pamiętam ten samochód z dwa tysiące czternastego roku. Zapłaciliśmy wtedy około czterech tysięcy, a więc dziś, zakładając, nie, za wszystko, za całość, za całość.
Za samą robotę, tak? Za wszystko, za całość.
No właśnie, ty to robiłeś.
A no tak, pamiętam.
A dziś zakładając inflację, to chyba nawet to potaniało, tak to można.
No to dokładnie, bo przecież jest inflacji dość dużo, nie?
Nie, na, naprawdę rozsądne pieniądze.
Tak, w serwisie B M W jest ta usługa kosztuje około dziewięć tysięcy złotych.
dziewięć. Czekajmy chwileczkę, bo tam młotkuje Paweł. Będziesz młotkował jeszcze? Tyle?
Jeszcze raz proszę, powtórz.
W autoryzowanej stacji w granicach dziewięć tysięcy złotych. Tak
Koło dyszki by kosztowało to, gdybyście chcieli zrobić w B M W. Tutaj w Globalu w granicach pięciu tysięcy złotych. Bardzo często też Państwo zastanawiacie się, czy wymieniać te łańcuchy profilaktycznie, że macie już dwieście tysięcy przebiegu, no nie ma żadnych objawów, łańcuch nie hałasuje, oczyta-, naczytacie się tyle tych różnych wpisów negatywnych, tego straszenia w internecie, no i chcecie wymieniać ten łańcuch rozrządu.
To nie wymieniamy.
Ja miałem raz taki przypadek, nasz klient, który od nas kupił B M W trzy, jeszcze seria F K, też z silnikiem N, nie pamiętam już przebiegu, ale łańcuch był w idealnym stanie, znaczy nie dawał żadnych objawów i klient zdecydował się na wymianę tego łańcucha, pojechał do B M W i co się okazało? Wyjęli stary łańcuch, rozłożyli nowy łańcuch, idealna długość, łańcuch nie był rozciągnięty, natomiast no, było już to rozgrzebane, usługa <laughs> zamówiona, łańcuch został wymieniony, czyli dobry został wymieniony na dobry.
Porównali do nowego. Trzeba zmienić.
Moim zdaniem, jeżeli nie ma objawów, no to się nie wymienia. No to jakbyśmy sobie powiedzieli, a wymienię sobie nerkę, nie, bo wiesz, mam <laughs> czterdzieści parę lat i, <laughs> i sobie wymienię, wymienię.
Dokładnie. Może by nowa się przydała, nie?
No nie, jak jest coś, jak jest łańcuch cichy i dobry, to
Niektórym to wątroba bardziej by się nowa <laughs> przydała.
do wymiany, to ja bym nie wymieniał, ale też są głosy, że może się urwać, że może nagle wybuchnąć ten, ten silnik, może wybuchnąć ten rozrząd. Czy to prawda?
Nie, co najwyżej przeskoczyć. To tak, jakby miał właśnie, odzywał się, duży luz, to przeskoczy, no i wiadomo, no pokrzywią się te zawory, zrobi się kolizja i, i tyle, nie?
Duży luz? Czyli remont głowicy wtedy, tak?
Tak.
Czyli tu jest kolizyjny silnik tutaj, tak? Tak. Ale jak jest dobry napinacz, jak łańcuch nie jest rozciągnięty, to może przeskoczyć? No jak ma przeskoczyć?
Nie ma prawa.
No nie ma prawa przeskoczyć, no bo to równie dobrze mógłby w nowym samochodzie przeskoczyć.
Oczywiście, że tak.
Łańcuch przeskakuje wtedy, kiedy jest za długi, wtedy nie jest napięty, wtedy może rzeczywiście po tych małych ząbkach, bo to nie są jakieś duże zęby, może faktycznie przeskoczyć i zrobić jakiś tam bałagan w silniku.
Dokładnie.
Natomiast jeżeli, jeżeli jest w dobrym stanie, jeżeli napinacz działa prawidłowo, to, to jest wszystko ok.
To musi to działać wszystko.
A powiedz mi, ten napinacz, który pokazywaliśmy przedtem, to jest górny napinacz, ten, który można, czyli jego można wymieniać bez demontażu czegokolwiek, od góry silnika, tak?
Górny. No dokładnie, tylko trzeba go ustawić.
Czasami my też jeszcze jak sprzedawaliśmy te silniki N, wymienialiśmy profilaktycznie nieraz te napinacze.
Były, tak, ale w tych była też seria, że one były aluminiowe całe i się zacierały. Yy, znaczy zacierały się, przycinały się, nie?
No wiem, no bo aluminium robi się taki to proszek, jak widzicie na skrzyni biegów i on po prostu jest...
Tak. Dokładnie. A później zmodernizowana była wkładka żeliwna i, i po problemie, nie?
Mhm. Mhm. Powiedz mi, czy w takich, powiedzmy, pierwszych symptomach tego rozciągniętego rozrządu, kiedy on daje już znać o sobie, uruchamiamy silny silnik i nie wiem, trzy sekundy jest dzwonienie.
Mhm.
Czy wymiana samego napinacza górnego pomoże?
W pięćdziesięciu procentach. Jak się warto spróbować, to nie jest duży koszt.
Warto spróbować, tak? Może
Jak ktoś tam nie chce rozrządu zmieniać całego, można się pokusić o samą wymianę napinacza i zaobserwować po prostu, co się będzie działo.
Mhm. No może się okazać tak, że ten napinacz zawodzi i wtedy to pomoże, a jeżeli nie, no to wtedy wymieniamy łańcuch rozrządu, ale na pewno bez potrzeby nie wymieniać.
Tak. Bez potrzeby nie.
Będziesz pan zadowolony.
Jeździć i?
Obserwować.
No to pytanie zasadnicze, czy bać się dużego przebiegu w B M W?
Nie bać się. Znaczy ja się ogólnie dużych przebiegów nie boję, bo
Ja też się nie boję dużych przebiegów, bo mam swoją teorię, że jak coś miało,
no ja też. Pyknąć to pykło od, ra- od razu.
to pykło. To pykło do stu tysięcy i nieraz i ktoś to naprawił. Jak silnik wytrzymał dwieście tysięcy, jak skrzynia biegów wytrzymała dwieście tysięcy, nie eksplodowała, nie wybuchł silnik, to myślę, że to będzie dalej działać i jeżeli, jeżeli potem będziemy właściwie ten samochód serwisować, to to będzie jeszcze służyć. A powiedz mi, bo też często takie pytanie wybrzmiewa w komentarzach, no ktoś wymieni, kupujemy używany samochód, on ma jakiś przebieg, nie wiem, załóżmy dwieście tysięcy, już tak, trzymajmy się tej, tego, tego przelotu.
Mhm.
Czy to, że ktoś wymieniał ten olej co trzydzieści tysięcy i my teraz skrócimy ten interwał olejowy, czy to powiedzmy pomoże jak przysłowiowemu umarłemu kadzidło, czy to ma sens?
Znaczy ma sens jak najbardziej. Przede wszystkim będzie ten nagar jakiś wypuka lepiej w silniku. Prawdopodobnie może być tak, że będzie troszkę większe ciśnienie robocze, ale co będzie dalej, tego nikt już nie odpowie.
No nigdy, ale to tak jak z człowiekiem, ja też tak jakoś, ja takie analogie widzę. Nawet w wieku pięćdziesięciu lat, jak zaczniemy uprawiać sport, jak przestaniemy palić papierosy, jak wprowadzimy zdrową dietę, to na pewno nie pogorszymy swojego stanu zdrowia, tylko go polepszymy, przedłużymy nasze życie.
Oczywiście.
Nawet w jakimś tam używanym samochodzie, jeżeli zastosujemy właściwy serwis, częstszą wymianę oleju, no to po prostu przedłużymy życie tego samochodu. Samochód będzie służył dłużej i będzie generował mniejsze koszty eksploatacyjne. Zajrzymy jeszcze do Pawła, zobaczymy, jak on zamontował tą obudowę rozrządu.
Zajrzyjmy.
Pawle, pokażesz światełko jakieś mamy? Tak wygląda pokrywa rozrządu zamontowana.
Składamy teraz jak klocki Lego.
To jest to, co tak pukałeś młotkiem, tak?
Tak. Tak.
Czyli taki...
Kołeczki ustalające, no trzeba ją tam delikatnie wspomóc, nie?
Aha, czyli one ustalają tą pokrywę we właściwym miejscu.
Ułożenie tak.
Czyli pokrywa i teraz będziesz miskę montował, tak? Jak ty ją tam sadzisz, jak, jest, jak te sanki są niezdemontowane?
To już tajemnica.
<laughs> Tajemnica handlowa tutaj Pawła i serwisu Global Plus.
Da się bez problemu.
Wszystko się da, tylko trzeba chcieć.
Jak się da, to się da, tak?
Dokładnie.
No to pięknie. No ładnie to wygląda. Czy dzisiaj ten samochód wyjedzie?
Musi.
Musi i pojedzie do Anglii? Czy do Rzeszowa?
Dlaczego nie musi? Nie.
Za Rzeszów.
Będzie jeździł.
To jest klient z YouTube'a.
I to było tak.
Widział nasze filmy, widział ciebie No i zaufał.
Tak.
Bardzo się cieszę, że tymi naszymi filmami, wspólnymi filmami tutaj z kierownikiem Łukaszem, choć trochę odczarujemy markę B M W i że możemy też Państwu podpowiedzieć, jak te samochody serwisować, jak te samochody naprawiać, jak czerpać radość, y, obiecaną przez B M W radość z jazdy i jak nie bać się też tych samochodów, bo, bo wiele tych negatywnych opinii jest po prostu nieuzasadnionych, przesadzonych albo, tak jak powiedziałeś, Łukasz, no i z nieprawdziwych przebiegów, to też jest to.
Wydaje mi się z zaniedbań większości użytkowników. To, to tak, no.
B M W jest samochodem, po którym nie widać kilometrów. Jeżeli ktoś dbał i ktoś robił trasy, czyli wsiadał sam i robił dziennie po kilkaset kilometrów, to naprawdę po stu tysiącach taka piątka jest jak nowa, po prostu jest jak nowa.
Nie widać.
Po dwustu też tak może wyglądać. No i, no i później są takie właśnie sytuacje, <laughs> że ktoś myśli, że przy stu pięćdziesięciu tysiącach zużył się rozrząd i narzeka, że to jest nietrwałe, że to się psuje, a tymczasem sto tysięcy na jedno koło.
Kwiatki. Koło, dokładnie.
Łukaszu, bardzo Ci dziękuję za ten spontaniczny dzisiejszy film. Dziękuję, że pokazałeś fantastyczny pomysł. No i też fajnie, że akurat klient z YouTube'a. Pozdrawiamy Pana serdecznie.
Pozdrawiamy.
Cieszymy się, że zainspirowaliśmy Pana do tej dzisiejszej wizyty w Mielcu w serwisie Global Plus. Państwa również serdecznie odsyłamy. W opisie filmu znajdziecie namiar do serwisu. Do Ciebie telefonu nie będę podawał, bo, bo <laughs> lubisz spać w nocy i podejrzewam, że miałbyś urwanie głowy.
Lubię spać w nocy.
Dzwońcie po prostu w godzinach pracy, bo ci ludzie też mają swoje prywatne życie i potrzebują <laughs> czasami odpocząć.
Odpoczynku.
Natomiast tutaj od godziny ósmej do, do osiemnastej, poniedziałek, piątek, serwis Global Plus zaprasza na takie naprawy albo na po prostu zwyczajne serwisy eksploatacyjne w B M W i w innych markach też, ale wolicie B M W robić chyba, tak?
Do osiemnastej pracujemy. Też. B M W i francuskie auta.
O, i francuskie auta.
Specjalizacja.
Specjalizacja, bo Łukasz twierdzi, że nie ma jak francuskie samochody.
Też.
A wiesz, co wczoraj kupiłem? Espasa ostatniego, rocznik dwa tysiące dziewiętnasty z nowym silnikiem dwa zero D C I sto sześćdziesiąt koni.
O.
Co ty o tym sądzisz?
Super.
Dobry motor?
Pewnie. Ja lubię
sto piętnaście przebiegu.
i Mercedes. <laughs> Numer jeden.
Czy to jest ten nowy, powiedzmy, silnik D C I, powrót do korzeni, bo kiedyś był fantastyczny silnik dwulitrowy w Lagunie,
To jest ten sam, co ten właśnie dwa zero D C I, bo już się tak z nim...
w tej udanej Lagunie, nie w tej, powiedzmy, królowej lawet, tylko tej ostatniej Lagunie przed, przed...
Tak. Dokładnie. Czy w trafikach, nie w trafikach, tych busikach to jest ten sam silnik, tylko tam troszkę jest okrojona moc. Tylko tu jest rozbudowane te systemy ekologiczne i troszkę słabszy.
sto sześćdziesiąt koni i automatyczna skrzynia biegów. Będziemy ten samochód pokazywać, będzie ciekawy odcinek, bo Renault Espace ma też ciekawą historię. To jest samochód, który powstawał w firmie Matra, francuskiej firmie Matra.
Tak.
Samochód, który w pierwszych generacjach był zrobiony z tworzywa, to była taka, powiedzmy, szkielet jak autobus obłożony plastikowymi panelami i pomimo tego, że jest to Renault, wcale w Renault nie powstawał, tylko w firmie właśnie Matra. Znasz tą historię?
Sam znam, miałem Espasa długo, jeździłem.
Miałeś i co? Zadowolony byłeś?
Bardzo.
Ja najbardziej podobają mi się te Espasy, takie te kanciaste, jak wiesz, jak Avantime, tak, Renault, to ta, ta generacja, tak, ta generacja, bo ten nowy Espace to już jest taki crossover, troszeczkę to już nie jest takie duże auto jak, jak tamten Espace, ale myślę, że samochód warty pokazania.
Mhm. Czyli to jest czwórka. No to takie no. Tak, dokładnie.
Kiedyś sprzedawaliśmy te samochody, natomiast wczoraj się skusiłem, mały przebieg, dwulitrowy diesel, zamiast tego jeden sześć, chociaż to też był niezły silnik.
Yy, później. Te pierwsze miały swoje takie bolączki.
Później. To był silnik zrobiony wspólnie z Nissanem, z Mercedesem. W Mercedesach też te motory możemy spotkać w odmianach i sto trzydziestokonnej, i biturbo miał sto sześćdziesiąt koni, a tutaj jest dwulitrówka.
Są.
Dwulitrówka to naprawdę fajny motor, a więc będziemy pokazywać. Może też go tutaj zrobimy jakiś serwisik, pokażemy go od spodu.
Zapraszam.
Łukaszu, jeszcze raz Ci bardzo dziękuję. Pozdrawiamy Państwa serdecznie i do zobaczenia w kolejnych filmach.
Zapraszamy.
Zapraszamy do Globalu. Cześć!
Z zapilaczem. <laughs> Transplantacja się udała.
Pacjent przeżył.
Przy, przyznał się nam, że oglądał filmiki i strasznie mu się spodobała ta praca. Tutaj czystość, jakość i się skusił, przyjechał.
W poniedziałek robimy poważną naprawę w B M W. Pokażemy też to chyba.
Pokażemy. Troszkę więcej będzie organów leżało.
<laughs> Do czego prowadzą?
Tylko już nie na podłodze.
Do czego prowadzą zaniedbania serwisowe, bo tak jak Ty podejrzewasz, to powstała, ta usterka powstała, na, powstała z zaniedbań serwisowych poprzedniego użytkownika.
<laughs> Dokładnie.
No niestety to tak jest. Później te koszty będą wyższe, ale myślę, że dacie radę tutaj przede wszystkim naprawić dobrze i te koszty utrzymać też w jakichś ryzach, ale to w poniedziałek nie będziemy Wam opowiadać, jaki samochód, jaka usterka, o tym się przekonamy już wkrótce.
Damy radę.